Witam na moim kanale. Dzisiaj warsztatowo, ale muszę was tu jakoś ustawić bardziej. O, dzisiaj dwie płytki do rozebrania. A teraz lecimy właśnie z tematem odzyskania aluminium. Tutaj za wiele nie będzie, bo tylko to. Zaraz to rozbiorę i to pójdzie w całości. Tak, to pójdzie w całości. Gorzej na tej drugiej. Zobaczymy, czy to jest aluminium, czy nie. Drastycznie, no ale czasem tak trzeba. Aha, bo tu są te. Pierwsze aluminium. Zaraz sprawdzę magnesem. Tylko chwilę. Dobrze. Zbiera się to aluminium. I zobaczymy, co to jest. Płytka pójdzie do płytek. No, nie idzie ten, muszę to nożem później obetnę. Ale aluminium.
No i jak widzicie, ten największy potencjał to jest tutaj. Zaczynamy od tego, co się przyda. Czyli od aluminium podkręcam. Trochę miedzi będzie tu, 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 tu. Ale wiecie, pomału, pomału. O, tu są trochę. Tu się nazbiera, tu się nazbiera i będzie. Miedź kiedy indziej się zajmiemy, bo już trochę jej tu mam nazbierane. I będzie trzeba to pobierać. Zobaczymy, czy to... Tu się już porozwala plastyk. Lecimy z miedzią. Miedziuszka tu sobie porzucam. A później będziemy w innym odcinku odzyskiwać miedzi.
Widzicie? Ile jej tu jest? W tej otoczce jest, ale to zrobimy na innym odcinku, bo trochę jej tu, widzicie, jak się wszystko kruszy. Kolejna miedziucha. Drastycznie, no ale wiecie. Tu znowu jak nazbieram, bo tu są metalowe części, to wtedy zrobimy z tym porządek. Niestety urywa się to w ten sposób. Ale wiecie, życie. Czasem trzeba użyć siły. Widzicie ją tam? Świeci się pięknie.
Czy opłaca się naprawiać? Gdyby opłacało się, to ja bym to robił. Niestety nikt nie kupuje takich rzeczy, bo telewizorów się nie naprawia. To była płytka od telewizora. Chwilę muszę się wyprostować, bo zmiana pogody. No to plecy już odczuwają to. Przynajmniej moje plecy. Niestety. To mówią życie. Życie to nie bajka. Czwarta godzina. Ach, poucinam te. Zawsze to parę minut było i cięte. Dzisiaj Dzisiaj praca nie idzie po mojej myśli. O. Ale czasem tak bywa. A miedzi już się trochę nazbierało. Do obierania, więc trzeba będzie to robić. Choć czekam za cenami, nie wywożę na razie nic. Mówię, może będą ceny lepsze. Teraz to.
I ostatni element, bo tu chyba nie ma nic ciekawego. A to mogło działać, bo telewizor był poczaskany. Komuś spadł. Więc jakby ktoś chciał takie płytki, z miłą chęcią mogę zamienić się na coś innego. Oborek naszykowany. Tu jest trochę miedziuszki już. Będzie co robić. Powodzenia.